Już?
Tak.
Gotowi? Śmiejemy się? Siema, z tej strony The Kroach. Uczestniczyliśmy w dwunastej i trzynastej edycji festiwalu Wielki Ogień. Po festiwalu w dwa tysiące dziewiętnastym roku udało nam się dostać do Mam Talent, gdzie w castingach dostaliśmy złoty przycisk od Szymona Hołowni oraz dostaliśmy się do półfinałów. Przed samym koncertem przywaliłem w rurę w tym amfiteatrze i,
Serio, nie przeklinaj.
Pamiętam.
i siedziałem potem dwa dni zmulony, myślałem, że mam wylew do, krwi do mózgu.
Pamiętacie te zdjęcie, co wam pokazywałem?
No.
Tak.
Kurde, Krzysiek, mój nauczyciel liceum, jak opowiadał historię, to nikt mu nie wierzył, a ja jestem jedynym naocznym świadkiem, bo ma zdjęcie z Mirą Kubasińską. <laughs>
O. A mój tata znał Mirę Kubasińską, bo mieszkała w Otwocku, tam gdzie moja babcia.
Co?
A, rzeczywiście.
I chodzimy co rok na ten, na grób Miry Kubasińskiej w Otwocku.
No ja grałem jej kawałki, się nie chwalę.
No właśnie się pochwaliłeś.
No, ja, te, ja też się nie chwalę.
Stachu, Daniel i Ewa. I o, tam mnie nauczyli żonglować tymi dynksami.
Dynksy, dynksy.
O, to jest nasz, nasz, nasz śmieszny element.
Ty skąd ty to masz?
No dostałem w pamiątkę, żeby się uczyć w domu.
Wrócił, pamiętam, pokręcił i położył na trofeum.
Tak.
Pidi, pidi, pidi.
Niestety nie możemy zdradzić, co w tym momencie dla was szykujemy, ale trzynastego sierpnia wszystko się wyjaśni, także lajkujcie, obserwujcie nasze portale społecznościowe i do zobaczenia.